Cześć, jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, mamy dziś poniedziałek i może słuchacie tego odcinka jadąc lub wracając z pracy. Chociaż najbardziej byłabym chyba zachwycona, gdybyście odpalili go w pracy, na słuchawkach, bo przecież czasem trzeba się skupić i wyciszyć. Jeśli jest poniedziałek, to znaczy również, że po pierwsze strasznie mi przykro, że skończył się weekend i trzeba było znowu wstać i jechać do pracy, ale to znaczy również, że jest o jeden poranek mniej do soboty. Przejdźmy jednak do rzeczy. Nazywam się Magdalena Siewiera i chciałabym Was dziś wszystkich bez wyjątku i bez przeglądania C V zaprosić na Pełny Etat. To podcast o wyjątkowo rodzinnej atmosferze, stworzony przez młody i dynamiczny zespół w postaci mojej osoby i co myślę najważniejsze, to nasze bezpieczne miejsce, by dzielić się historiami bez imion, bez nazw firmy, bez nazwisk. Będę tutaj czytać wasze etatowe przygody, które możecie do mnie przesłać mailowo lub poprzez Instagram. W opisie odcinka znajdziecie wszystkie szczegóły. Bardzo chciałabym, żeby nasze wzajemne dzielenie się historiami dało nam przede wszystkim poczucie, że nie jesteśmy jedynymi osobami doświadczającymi irracjonalnych historii czy toksycznych szefów, ale żeby może też ktoś, kto jest lub kiedyś będzie szefem, menadżerem, kierownikiem, dwa razy zastanowił się, jak nie być osobą, której odjechał peron. Żeby nie przedłużać, zacznijmy od najgorętszego tematu ostatnich tygodni, czyli Wigilie Firmowe. Podcast. Pełny etat. Pierwsza historia. Pracuję w korporacji, która ma swoje oddziały na całym świecie. Wigilie zazwyczaj były dość klasyczne, ale kilka lat temu wydarzyło się coś hmm, naprawdę dziwnego. Ktoś z firmy uznał, że doskonałym pomysłem na główną atrakcję wieczoru będzie zatrudnienie hipnotyzera. Dodam również, że show zaplanowane było na po kolacji, więc jak można się domyślić, spora część pracowników była już po kilku drinkach, tracąc umiejętność sprawnej mowy. Hipnotyzer, mówiąc krótko, nie oszczędził ich i pojawili się na scenie. Pech chciał, że facet miał faktyczne umiejętności i bardzo szybko zrobiło się dziwnie. Oryginalnie każdy z nas miał otrzymać kopię tego show jako pamiątkę świąteczną, bo dodam, że było ono rejestrowane. Ale niestety, a przynajmniej dla nas, osób, które nie były na scenie, ktoś z zarządu, podobno zaraz po zajściu, zabrał jedyną kopię wideo i kazał przyrzec hipnotyzerowi, że nie udostępni nagrań nigdy nikomu. Oficjalna wersja w firmie głosi, że kopia została zniszczona, ale legenda mówi, że nasz dyrektor trzyma ją w biurze i gdy ma gorszy dzień, ogląda to tajemne nagranie w samotności. No myślę, że gdybym była tym szefem, to chyba zrobiłabym dokładnie to samo.
Czas na drugą historię. Kilka lat temu firma, w której pracowałam, organizowała pierwszą od wielu lat Wigilię. Z początku nie byłam zbytnio pozytywnie nastawiona. Wiedziałam, że każda taka impreza ma jeden scenariusz. Ludzie, których na co dzień widzisz w wydaniu zawodowym, w strukturze firmy, nagle piją wiele alkoholu i na kilka godzin udają twoich ziomków. Zawsze wydarzy się coś żenującego i potem trzeba z tym żyć. Bardzo jednak lubiłam tę firmę, widziałam, ile znaczenia ma dla nich to wydarzenie, więc uznałam, że dam temu szansę i pójdę. No i to był właśnie mój błąd. Z początku wszystko wydawało się spoko, na luzie, bez żadnych krzywych akcji, bardzo się lubiliśmy z całym zespołem. Straciłam więc czujność i dałam się porwać mojej niepohamowanej miłości do opowiadania historii. A musisz wiedzieć, że kocham opowiadać historie. Kocham opowiadać je tak bardzo, że zawsze kurwa muszę machać do nich łapami, jakbym chciała odlecieć na księżyc. No i tu zbliżamy się do kluczowego momentu mojego wieczoru. Oczywiście opowiadałam, opowiadałam tak bardzo, że unosząc rękę w górę, niechcący uderzyłam w butelkę piwa, które nasza koleżanka właśnie przykładała do ust. Przerażenie uniosło się w powietrzu. Zaczęłam przepraszać, przeklinając w duchu moje zapędy spikerskie. Koleżanka po chwili jednak obróciła się do mnie i z rozbrajającym uśmiechem powiedziała, że nic takiego się nie stało i jest okej. Nie było okej, bo gdy to mówiła, zamarłam. Zamarłam, widząc, że nie ma pół jedynki. Przysięgam, że chciałam w tamtym momencie zapaść się pod ziemię, ale musiałam jej to kurwa powiedzieć. Dziewczyna pobiegła do łazienki. Nie było jej jakieś czterdzieści minut. A jak wróciła, to do końca wieczoru utrzymywała, że nic takiego się nie stało. Mi się to oczywiście śni po nocach do teraz. Na całe szczęście kilka dni później dentysta naprawił tę świąteczną pamiątkę od mojej osoby, a ja niezmiennie jestem pod wrażeniem spokoju tej dziewczyny. Wow. Będzie to opowieść wigilijna, krótka, acz treściwa. To była moja pierwsza praca w korpo i też pierwsza w życiu wigilia firmowa. Byłam podekscytowana tym, że wszyscy zostaliśmy zaproszeni do ekskluzywnego hotelu, dress code, open bar, FIFA Rafa. Robiło to na mnie wrażenie, bo miałam wtedy jakieś dwadzieścia lat i wydawało mi się, że moje życie będzie teraz wyglądać jak w seksie w wielkim mieście. Początek imprezy zapowiadał się świetnie. Kolacja, jakieś atrakcje, a dalej już impreza z D J-em. Tutaj ewidentnie wkroczył bohater wieczoru, czyli open bar, i ja pamiętam tylko tyle, że było super. Ale kolejnego dnia, jak przyszłam do biura, a tak, impreza była w czwartek, to moje dwie koleżanki z działu wzięły mnie na bok i zaczęły wypytywać, czy ja i Maciek z marketingu to coś kręcimy i o co chodziło.
Ja na tym etapie wiedziałam już, że nie jest za dobrze, bo nawet nie wiem, który to jest Maciek z marketingu. Ale później przyszedł mój przełożony, który zaprosił mnie na rozmowę i zasugerował mi na niej, że docenia moje wszelkie przemyślenia i uwagi na temat strategii dla całej firmy, natomiast może niekoniecznie przedstawianie ich dyrektorowi sprzedaży na papierosie i po wielu, wielu drinkach było dobrą decyzją. Wyciągnęłam wnioski, postąpiłam jak dorosły człowiek i zwolniłam się w tym samym tygodniu. <laughs> Historia czwarta. Pracuję w tym miejscu już kilka lat i od kilku lat podoba mi się moja koleżanka Olga. Nie jesteśmy bliskimi znajomymi, właściwie to zamieniliśmy może kilka zdań. Na co dzień nie pracujemy ze sobą. Ja nie jestem też typem amanta, za specjalnie nie potrafiłem nigdy wyjść z inicjatywą. To znaczy prawie nigdy. Dwa lata temu, przed kolejną imprezą świąteczną, która miała odbyć się w jednym z barów, które wyjątkowo lubię i czuję się tam pewnie i swobodnie, postanowiłem sobie, że nadszedł ten moment i powiem Oldze o moim zauroczeniu. Wszystko zapowiadało się dobrze. Każdy był w nastroju na fajny wieczór, wystroiłem się, wyperfumowałem. Odwaga jednak nie urosła na drzewie i poszedłem po drinka na odwagę. Później po kolejnego i jeszcze jednego. Po bliżej nieokreślonej ilości uznałem, że mogę iść wyznawać miłość. Olga stała wśród swoich koleżanek i na początku nawet nie zwróciła uwagi, że podszedłem. Ale odwaga już była, więc zapytałem, czy możemy porozmawiać na osobności. Miałem wrażenie, że zauważyłem lekki grymas na jej twarzy, ale wtedy nic nie mogło mnie już zatrzymać. Ruszyłem. Olga, chciałbym ci coś wyznać. To pewnie cię zaskoczy, ale od kilku lat bardzo mi się podobasz. Trochę się w tobie podkochuję. Odpowiedź Olgi brzmiała natomiast: tak, wiem. Mówiłeś mi to już na Wigilii rok temu. Cudu wigilijnego nie było. Piąta świąteczna historia. W firmie, w której pracowałam, miałam ultratoksyczną szefową, która czerpała osobistą przyjemność z utrudniania nam życia i zawodowego, i prywatnego. Nigdy nic nie było wystarczająco dobre, a skoro ona nie mogła mieć życia prywatnego, to czemu jej pracownik miałby mieć? Bardzo natomiast lubiła chwalić się swoimi osiągnięciami, sukcesami i wynikami przed ludźmi z głównej siedziby firmy w innym kraju. Szefowa, nazwijmy ją Helena, ogłosiła, że tak, będzie Wigilia, ale w biurze, będzie w piątek po pracy i mamy ją sami zorganizować. A, no i że jest oczywiście jaka? Obowiązkowa. Wszyscy byliśmy zajebiście zachwyceni, ale nie mieliśmy do końca wyboru. W obliczu tego dramatu chcieliśmy i tak możliwie miło spędzić ten czas, licząc, że sama Helena wpadnie zrobić fotę na LinkedIna, napisać, jak dba o swój team i że czas świąteczny zbliża nas wszystkich i w ogóle jesteśmy jak rodzina, a potem się zwinie, a my wyciśniemy z tego wieczoru co się da.
W dzień Wigilii Helena zaczęła zadawać wiele pytań o to, czy jest gotowość, kiedy będzie gotowość, co kupiliśmy, ile, jak, gdzie, po co, czy kupiliśmy alkohol i jaki. Trochę nas to zastanowiło, ale ostatecznie taka już była. I w momencie, kiedy przyszliśmy już do naszej kurwa świątecznej sali konferencyjnej, która co najwyżej wyglądała jak w serialu The Office na imprezie urodzinowej, Helena poinformowała nas, że nie możemy zacząć imprezy, czy nawet wypić piwa, zanim zarząd z zagranicy nie połączy się na kolu. Po godzinnym oczekiwaniu na jakiekolwiek zainteresowanie, Helena wyszła do swojego gabinetu, nadal próbując się połączyć, i obwieściła, że możemy zacząć, ale grzecznie, bo nie wiadomo, kiedy się uda połączyć i może to być nawet o dwudziestej czy dwudziestej pierwszej, więc mamy się mieć na baczności. Absolutnie top of the top najgorszych imprez w pracy. No myślę, że szefowa taka jak marzenie, ale z mojego doświadczenia wynika, że takich Helen na tym świecie jest cały ogrom. Mam nadzieję, że to jest twoja ex-szefowa w tym momencie. I ostatnia już historia dzisiejsza z Wigilii firmowych. Kilka lat temu byłam na kilkumiesięcznym stażu w jednym z największych domów mediowych w Polsce. Na mojej pierwszej i spoiler ostatniej Wigilii firmowej mieliśmy imprezę, na której między innymi były piłkarzyki. I w czasie tej Wigilii jeden z szefów, z którym na co dzień nie miałam w ogóle żadnych interakcji, bardzo chciał rozgrywać mecze. Jeśli chodzi o elementy charakterystyki jego postaci, był w okolicach czterdziestki, bardzo niski, na pewno niższy ode mnie i łysy. Wyszło jakoś tak, że rozgrywaliśmy wspólny mecz w te piłkarzyki i ja dwudziestokilkuletnia ogrywałam go, co jak w pewnym momencie się zorientowałam, potwornie, potwornie go triggerowało. Widząc najpierw żyłkę na jego łysej głowie, a następnie już poprzez bardziej bezpośrednią reakcję, gdy kilkukrotnie przez zaciśnięte zęby wycedzał kurwa, ja pierdolę, oh. I nagle zawziął się strasznie i zaczął napierdalać w te piłkarzyki tak, żeby mnie po prostu zniszczyć. I faktycznie udało mu się mnie zniszczyć, wygrał i zaczął wrzeszczeć wtedy tak, tak kurwa, teraz będziesz pod tym stołem szczekać. No, powiem wam, że zrobiła nam się tutaj bardzo życzliwa i świąteczna atmosfera. Ta historia była już ostatnią na dziś, ostatnią, ale zdecydowanie taką, która absolutnie nie powinna mieć miejsca. W ogóle what the fuck. Mam, słuchajcie, taką myśl, że może dobrym pomysłem byłoby wydawanie takiego prawa na pozycję szefa, menadżera. Jeśli do prowadzenia samochodu trzeba zrobić prawo jazdy, to taki pomysł nie wydaje mi się najgorszy. Przydałoby się tam wiele pytań, które oceniałyby na pewno level kompleksów danej jednostki. I jak się na przykład okazuje, że niestety, ale jeśli bardzo boli cię przegrana w piłkarzyki ze stażystą, To nie zdajesz. Albo pytanie dla szefa pod tytułem: jesteś szefem i nie posiadasz życia prywatnego, praca jest najważniejsza w życiu. Twój pracownik, któremu płacisz za pracę od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta ma swoje życie po pracy. Co robisz? Odpowiedź A. Szanuję czas wolny pracownika. B. Praca jest najważniejsza. Oczywiście, że będę mu zlecać tyle zadań, że nie da rady ich wykonać w czasie swojej pracy i ma siedzieć tak długo, aż to zrobi, bo ja jakoś ja mogę siedzieć i żyję. Ci młodzi to chcą tylko brać i nic nie dawać, nie można na nich polegać. I wiecie, wyobrażam to sobie w takim anturażu milionerów i spocony szef czy szefowa siedzi naprzeciwko Huberta Urbańskiego i nie wie, co zrobić, i Hubert oferuje telefon do przyjaciela, a tym przyjacielem okazuje się pani Grażyna Kulczyk, która mówi, cytat: Praca to najlepszy lek na poczucie beznadziei i zbliżającego się końca, dzięki któremu wstaję rano z łóżka. I tutaj mam ogromną, gorącą prośbę do pani Grażyny Kulczyk. Bardzo proszę, niech mnie pani nie pozywa. To jest tylko cytat, każdy może mieć swoje zdanie. Kończąc tę wizję, chciałabym wam bardzo podziękować za ten pierwszy odcinek Pełnego Etatu. Mam nadzieję, że spędziliście miło czas. Jeśli uważacie, że odcinki powinny być dłuższe, krótsze, dajcie znać. Zapraszam jeszcze raz do przesłania mi historii z pracy wszelakich, czy o toksik szefach, czy o tym, jakie wam się przytrafiły wpadki, przypały, wyjazdy integracyjne. Życzę wam smacznej kawusi, mało deadline'ów i zero micromanagingu. Do usłyszenia.